W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Jezu ukrzyżowany, padając u Twoich stóp, ofiarujemy Ci łzy tej, która towarzyszyła Ci z najgłębszą i najczulszą miłością w Twojej jakże bolesnej drodze krzyżowej. Spraw, o dobry Mistrzu, abyśmy przejęli się dogłębnie tymi pouczeniami, których nam udzielają łzy Najświętszej Matki. Spraw też, abyśmy byli godni chwalić i wysławiać Ciebie w niebie przez całą wieczność. Amen. O Jezu, spójrz na łzy tej, która Ciebie na ziemi najwięcej kochała i kocha Ciebie największą miłością w niebie. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, spójrz na łzy tej, która Ciebie na ziemi najwięcej kochała i kocha Ciebie największą miłością w niebie. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki.
O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, spójrz na łzy tej, która Ciebie na ziemi najwięcej kochała i kocha Ciebie największą miłością w niebie. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, spójrz na łzy tej, która Ciebie na ziemi najwięcej kochała i kocha Ciebie największą miłością w niebie. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki.
O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, spójrz na łzy tej, która Ciebie na ziemi najwięcej kochała i kocha Ciebie największą miłością w niebie. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. O Jezu, wysłuchaj naszych próśb ze względu na łzy Twojej Najświętszej Matki. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.